Zwycięża nie ten, kto nigdy nie upada, ale ten, kto po każdym upadku zawsze wstaje, mawiał niegdyś słynny myśliciel Konfucjusz. Takiego żużlowego powstania pragną w Zielonej Górze, bo Stelmet Falubaz szoruje po dnie ligowej tabeli. W Toruniu zaś nie myślą o upadaniu, raczej o zakotwiczeniu się na samym szczycie P G E Ekstraligi. Czyje oczekiwania i czyje marzenia dziś się spełnią? Rozstrzygną to główni bohaterowie, wojownicy z Winnego Grodu i wojownicy z Grodu Kopernika. Piszemy piękną żużlową historię po raz sto piętnasty w historii. Zielona Góra kontra Toruń. Witają bardzo serdecznie i Maciej Noskowicz.
Tomasz Horwat.
Bo aż osiem ich ma Oskar Hurysz, drugi wyścig, jedziemy. Świetnie Lewandowski z pierwszego pola startowego, ale próbuje na niego się nałożyć Ratajczak w czerwonym kasku, także po szerokiej. Oskar Hurysz, Lewandowski z tej y, konfrontacji. Czy wyjdzie zwycięsko? Ratajczak pozwala sobie jechać trochę szerzej. Hurysz y, przed Kawczyńskim jak na razie trzy do trzech, ale Ratajczak szybszy, wchodzi pod lewy, lewy łokieć Lewandowskiemu, no i jest na prowadzeniu, a jeszcze do tego próbuje się włączyć Oskar Hurysz. Rywalizacja o drugie miejsce. Lewandowski miał prowadzenie, ale szybszy wyraźnie Damian Ratajczak i on na pierwszej pozycji. Kto tu będzie drugi? Bo Hurysz ma olbrzymi apetyt, aby wyprzedzić młodzieżowca Pres Toruń. Pojechał teraz szeroko Lewandowski. Hurysz próbuje wykonać taki sam manewr jak dwa okrążenia wcześniej Damian Ratajczak, a więc bliżej kredy. No i co tu się wydarzy? Hurysz czy Lewandowski? Lewandowski zamyka jednak bramę Huryszowi i prawdopodobnie dowiezie drugie miejsce. Ratajczak za trzy do samego końca. Lewandowski i Hurysz ostatecznie lepszy junior przyjezdnej ekipy, ale i tak gospodarze mają powody do zadowolenia, bo z tego trzy trzy zrobiło się cztery dwa. Damian Ratajczak, tak jak w tym sezonie w dwóch ostatnich meczach, przyzwyczaja powoli kibiców do tego, co właśnie w tym momencie zrobił, czyli wygrał bieg juniorski, to do niego należało. Zobaczmy ósmy wyścig dnia. Madsen znakomicie, Mikkelsen także co po dużej zrobi Mikkel. Mikkelsen wyprzedza Madsena, Kwiech dołącza do Mikkelsena. Toruń ma prowadzenie pięć do jednego. Madsen będzie atakował po szerokiej, ale Kwiech jak na razie na drugiej pozycji. pięć do jednego dla gości z Torunia. Madsen przy krawężniku w swoim stylu. Hurysz się nie liczy. Kwiech teraz Wyprzedzony przez Madsena, chociaż nie odpuszcza Jan Kwiech, to wyjdzie na drugą pozycję. Mikkelsen sobie nic z tej konfrontacji o drugie miejsce nie robi. Kwiech jest przed Leonem Madsenem. Madsen będzie wyciskał ze swojego motocykla ile się tylko da. Jest drugi, ale Kwiech nie odpuszcza. Ale walka duńsko-czeska. Kto? Madsen teraz zamknął Kwiecha bez pardonu i jest drugi. Czyżby uratował to drugie miejsce w rywalizacji z Janem Kwiechem, który przed tym wyścigiem zmienił motocykl. Od razu inne oblicze Jana Kwiecha. Wydawało się, że będzie pięć do jednego dla Torunia. Madsen ratuje dwójkę, chociaż oczekiwania gospodarzy były inne. Chcą miejscowi mieć Madsena grającego na najwyższych obrotach z samymi trójkami. Nie ma tych trójek. Toruń ponownie na prowadzeniu. Mikkel Mikkelsen utarł nosa Leonowi, a jeszcze bliski tego utarcia był Jan Kwiech, który prowadził zażartą rywalizację z Leonem Madsenem. Był taki moment, będziemy to za chwilę obserwować na powtórkach, że wydawało się, że ten Kwiech odskoczy. W innej galaktyce same trójki, popatrzmy, jedenasty wyścig dnia, kto najlepszy? Mikkelsen, Dudek, biały, żółty, goście na podwójnym prowadzeniu, Ratajczak, Ratajczak wychodzi na pierwsze miejsce razem z Hampelem, zostawili Torunianie taką lukę, mimo że wyszli na podwójne prowadzenie po pierwszym łuku, to teraz będą wyciskać wszystko, żeby tylko wyprzedzić któregokolwiek z żużlowców Falubazu. Już się dobiera do Ratajczaka Patryk Dudek, ale jak na razie kapitalnie Hampel z Ratajczakiem tworzą mur. Czy do przejścia za chwilę się okaże. Dudek już wyprzedził Ratajczaka, ależ jest szybki. Ochy, jachy pod adresem Dudka. Jeszcze w to wszystko wchodzi Mikkelsen, ale Ratajczak z piekła do nieba. Był przez moment znów drugi, ależ rywalizacja. Dudek czy Ratajczak? Dudek wyjdzie na drugą pozycję. Ostatnie okrążenie. Gospodarze na prowadzeniu cztery do dwóch. Hampel przed Dudkiem. Dudek chce więcej. Dudek chce samych trójek. Za chwilę ostatnie okrążenie. Ratajczak ma za plecami Mikkelsena. Ile w tym wyścigu się dzieje? Nikt tego nie wie, ale gospodarze wygrywają cztery do dwóch i doprowadzają do remisu, a Patryk Dudek też jest człowiekiem, bo też przegrywa po samych trójkach. Wydawało się, że będzie czwarta. Jak to się wszystko ułożyło? Aż tęsknię za tym, żeby realizator pokazał nam jak najszybciej powtórkę, bo wydawało się żółty, biały, że mają już podwójne prowadzenie goście, a później raptem taka luka, w którą wszedł i Damian Ratajczak, i Jarosław Hampel, co ważne, bo punktów Hampela oczekują w Zielonej Górze bardzo mocno. No i później działy się rzeczy niesamowite.
Cztery ostatnie akty dramatu zielonogórsko-toruńskiego na deskach Zielonogórskiego Teatru Żużlowego. Patrzmy, Ratajczak niebieski, Lambert żółty, Pawlicki czerwony, Kawczyński biały, Lambert na dojeździe, czy Ratajczak w to wszystko wejdzie jeszcze pewnie Przemysław Pawlicki, ale Lambert to jest gość z topu światowego, on na pierwszej pozycji, co robi Pawlicki? Jak na razie się napędza, tam po zewnętrznej, tam jest prędkość, czy wystarczy tej mocy Pawlickiemu, czy przede wszystkim Lambert popełni jakiś błąd, czy będziemy mieli remis? Jak na razie Lambert, ale to jest minimalna przewaga nad Przemysławem Pawlickim, który pozwala sobie jechać bardzo szeroko, bo tam jest prędkość i przycina do kredy. Czy to się uda Pawlicki czy Lambert? Wiedział Robert Lambert, że tak Pawlicki pojedzie, no i jest na pierwszej pozycji ponownie, ale tu się jeszcze będzie działo bardzo dużo przed tym ostatnim okrążeniem. Pawlicki, jaka szybkość, no i znów ten sam manewr pod lewy łokieć Brytyjczyka, ależ mamy żużel. Lambert czy Pawlicki? Pawlicki bez pardonu przed Lambertem. Czy dowiezie Przemysław Pawlicki to prowadzenie? Prowadzenie dowiezione. Falubaz ponownie na prowadzeniu. Wow! Co to jest za mecz? Przy W sześćdziesiąt dziewięć. Jaka temperatura, jaka adrenalina, jaka walka nieziemska tych gladiatorów, którzy wyjeżdżają na tor i w każdym wyścigu dają nam taką dawkę adrenaliny i emocji. Teraz bohaterem ten oto człowiek, Przemysław Pawlicki, który wyszarpał wręcz te punkty Robertowi Lambertowi. Ile się tutaj działo? Za chwilę będziesz opowiadał. Opowiadaj może na trochę większym spokoju. Jedziemy Sajfutdinow, Jensen, Kwiech i Madsen. Jakie będą humory obu drużyn przed wyścigami nominowanymi? Jak na razie w niebieskim Rasmus Jensen, ale będzie próbował go atakować Jan Kwiech. Jest bardzo szybki Sajfutdinow w starciu z Madsenem o trzecią pozycję, co wyjdzie po drugim łuku. Jensen zmieścił się, jest przed Kwiechem, ależ walka. Każdy z zawodników ma tutaj do pokazania swój arsenał zagrań nieprawdopodobny jak na razie. Jensen na prowadzeniu. Madsen w rywalizacji o trzecie miejsce z Kwiechem. Sajfutdinow chce się dobrać do skóry Jensenowi. Nie wiadomo, na czym się skupić. Czy na walce o pierwsze, czy na walce o trzecie miejsce, bo tu się dzieją dantejskie sceny. Jensen teraz będzie wyprzedzony przez Sajfutdinowa, ale czy zetnie do krawężnika Duńczyk? Nie! Emil Sajfutdinow na pierwszej pozycji, a Madsen wyprzedza Kwiecha, ale chyba tylko na chwilę. Czy będzie remis? Czy Toruń doprowadzi do remisu w całym meczu? Madsen przed Kwiechem. Ileż tu się dzieje w tym trzynastym wyścigu? Będzie remis, który pozwala utrzymać Zielonej Górze minimalne prowadzenie, ale brawa, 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 bo ten trzynasty wyścig znów przyprawił chyba wszystkich o zawał, o zawał naszych serduch.
Był niesamowity znów tym razem Emil Sajfutdinow pojechał koncert. Rasmus Jensen przez pierwsze okrążenie to on był na czele, ale mając za plecami takiego Emila Sajfutdinowa, znany chyba z tych zagrań, gdy już ma tą swoją prędkość, gdy już czuje bluesa, to wie dobrze, jak jechać. Czerwony Hampel, żółty Dudek, niebieski Pawlicki, biały Mikkelsen. Czy będzie wybuch radości Zielonej Góry czy Torunia? Dudek fantastycznie ze startu, jest na pierwszej pozycji. Mikkelsen się napędza, ale napędza się także Pawlicki. Pawlicki czy Dudek? Pawlicki wyprzedza Dudka, a po zewnętrznej Mikkelsen w rywalizacji z Hampelem. Co tu się wydarzy? Pawlicki jest pierwszy, Hampel zamyka Mikkelsena. Nie! Mikkelsen chyba wyjdzie przed doświadczonego żużlowca Falubazu. Walczą o trzecie miejsce. Falubaz na prowadzeniu cztery do dwóch. Jak to się tak utrzyma, Zielona Góra wygra po raz pierwszy w meczu P G E Ekstraligi, ale przecież to są jeszcze dwa okrążenia. Dudek w konfrontacji z Pawlickim. Jaki piękny speedway, jaka piękna walka. Dudek teraz zamknięty przez Pawlickiego. Czuje oddech na plecach jeszcze Hampela. Ostatnie okrążenie. cztery dwa dla gospodarzy. Czyżby miał być tu wybuch radości? Czy Dudek uratuje remisy grupie toruńskiej? Tego nie wiemy. Za chwilę ostatnie metry zdecydują. Pawlicki czy Dudek? Milimetry zdecydują. Niech będzie, że centymetry. cztery dwa. Stelmet Falubaz Zielona Góra wygrywa po raz pierwszy w sezonie dwa dwadzieścia pięć w rozgrywkach P G E Ekstraligi. A Toruń, który prowadził sześcioma punktami po dziewięciu wyścigach, który prowadził praktycznie przez większą część meczu, ostatecznie przegrywa. Przemysław Pawlicki, bohaterem Zielonej Góry. Kapitan, kapitan, kapitan teraz rozbrzmiewa, bo zdobył czternaście punktów i w tym najważniejszym, piętnastym wyścigu wytrzymał presję mega szybkiego Patryka Dudka, który robił wszystko, co może tylko dać Speedway, robił wszystko, co mogą dać jego przepotężne umiejętności. To po dużej, to przy kredzie, ale ostatecznie Przemek Pawlicki pojechał tak, jak chcieliby tego w Zielonej Górze. Dudek za jego plecami, Hampel, rywalizacja z Mikkelsenem szalenie istotna, bo ona dała Zielonej Górze triumf.
Tak, ale osiem punktów, ale tak naprawdę ile dobrego zrobił dla swoich kolegów z drużyny, no jest to nieocenione, bo na, na, namęczył bardzo rywali, którzy nie mieli później podejścia do, do kolegów z pary Damiana. Nie wyprzedzali ich i, i te jego osiem punktów jest y, bardzo cenne.
No tak, a jeżeli chodzi o Torunian, mówiliśmy o Dudku, mówiliśmy o Emilu, który po tych pierwszych wyścigach później już był tym Emilem, którego znamy, którego znamy i uwielbiamy.